Siemanko, Hubert z tej strony z Uana. W tym filmiku pokażemy Wam, jak wstać z kolan na supie na stopy, czyli do tej pozycji stojącej. Pokazuję to w sprzyjającym środowisku, czyli na sucho, bez fali. Postaramy się latem pokazać to z falą, ale warto sobie też to w domu przetrenować i te pierwsze kroki warto stawiać na wodzie, gdzie nie ma fali, gdzie jest flauta, gdzie są bardziej sprzyjające warunki. Tak więc zakładamy, że siedzę sobie w takiej pozycji na kolanach. Mam wiosło. Wiosło powinno posłużyć Wam jako trzecia podpora, czyli trzecia noga. Chwytamy wiosło gdzieś w środkowej części drążka obiema rękami. Na wiośle, oczywiście jeśli ono jest odpowiedniej jakości, bo są wiosła, które się mogą złamać, będziemy się wspierać tak, żeby sobie po prostu pomóc wstać. Cały czas wbijam wiosło w deskę, jedną stopę stawiam równolegle do krawędzi deski. Wspierając się na wiośle, podnoszę się i stawiam drugą stopę równolegle do poprzedniej. No i w tej pozycji sobie już mogę się ustabilizować, złapać jakiś tam kierunek, skupić się na jakimś punkcie oddalonym ode mnie o kilkadziesiąt, kilkaset metrów, chwycić wiosło i rozpocząć wiosłowanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.